Lekarze z Wydziału Lekarskiego UWM przeprowadzili z sukcesem pierwszą w województwie operację wycięcia całego żołądka w przebiegu raka tego narządu metodą laparoskopową. Operacja odbyła się 22 lipca w Poliklinice MSWiA w Olsztynie i była możliwa dzięki zakupowi dwóch nowoczesnych laparoskopów.
Coraz więcej operacji w onkologii wykonujemy metodą laparoskopową. Takiej operacji na terenie województwa nie wykonywało się do tej pory. To one były wykonywane w różnych miejscach, ale pełnej gastrektomii, z tego co wiem, to nie było jeszcze do tej pory. Coraz więcej operacji w onkologii wykonujemy metodą laparoskopową.
Poliklinika zatrudniła do zespołu chirurgów lekarza Michała Zdrojewskiego, adiunkta w Katedrze Onkologii UWM.
To jest gastrektomia z tak zwaną limfadenektomią D2, czyli usunięcie całego żołądka wraz z regionalnymi węzłami chłonnymi. Wykonaliśmy to metodą pełni laparoskopową z wykorzystaniem tego nowego sprzętu, który teraz mamy. Pacjentka czuje się dobrze, powoli zaczyna się uruchamiać, zaczyna spożywać już płyny doustnie. Jesteśmy dobrej myśli i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. To jest właśnie bardzo duży benefit leczenia metodami laparoskopowymi. Przede wszystkim bardzo niewielki uraz powłok, ale i wewnątrzotrzewnowy w porównaniu do zabiegów klasycznych, gdzie trzeba jednak całe powłoki otworzyć. Mamy teraz sprzęt, nabieramy doświadczeń coraz więcej. Myślę, że będziemy coraz więcej tych zabiegów wykonywać tą metodą.
Chirurgiczne leczenie metodą laparoskopową wypiera klasyczne metody. Jest wykorzystywane coraz częściej do zabiegów w zakresie jelita grubego czy żołądka.
Operujemy również metodą laparoskopową wątroby w tej chwili, operujemy nadnercza i przymierzamy się do chirurgii trzustki.